Byś powiedział, jakbym cię tak podkurwił lekko. Ja bym powiedział, wypierdalaj beczka smalcu, kurwa, mnie wkurwiasz tylko. I on powiedział, chłop, bym w chuj chciał, żeby tak było.
No to robię zdjęcie z tym Lordem Manda jego z miejsca.
Dzisiaj pierwszy vlog, co myślę o danym twórcy. Na pierwszy strzał idzie Holak. Co myślę o Holaku? Przede wszystkim mega mnie wkurwia, nie? Wyzwiska od beczki smalcu w moją stronę. Wkurwia mnie też wyzwiska ogólnie w moją stronę. Ale z drugiej strony przynajmniej poddymia, więc jest ciekawie. Ale ogólnie dobry ziom, bo jak GNG wypuszczał MGNG Coco, pokazałem tam chłopakom na konfie klip MGNG Masnego Bena i tak dalej.
Ona patrzy w moje oczy.
To Holak był pierwszy, który powiedział tak. No zaraz zadzwonię do Xayoo, on tam streamuje, on sobie obejrzy, zboostuje. Ja mówię tak, kurwa fajnie, byłoby miło, nie? A on nie ma problemu. Wziął telefon, zadzwonił, patrzę, kto od Xayoo pod GNG. Fajny, miły ziomek, dobry booster. No i oddaję.
Dobra, on ważne teraz jest.
Zaraz, bo teraz nagrałem odcinek, co myślę o Holak.
O kim?
O Holak. Napiszcie mi, o kim zrobić kolejny odcinek, co sądzę o. I zostawcie kciuczka w górkę, jak chcecie też i wam się podoba taka seria. No i oczywiście kurwa nie.